Ostatni etap naszej refleksji nad Jezusem w Jerozolimie, nad Jego męką i śmiercią, stanowi droga krzyżowa i śmierć Jezusa. Przyznam szczerze, że to jest najtrudniejszy etap w tych rozważaniach, które podjęliśmy. Dlaczego tak? Wyobraźmy sobie, że oto mielibyśmy możliwość towarzyszenia Jezusowi. Jakie byłoby ciekawe i piękne, przejmujące, gdybyśmy mogli tak wejść do orszaku Jezusa, do orszaku Jego uczniów i tych, którzy szli za Nim, także kobiety, popatrzeć na Niego, posłuchać Go, posłuchać nauk, popatrzeć na to, czego dokonuje. Choćbyśmy to mogli zrobić przez krótki czas, przez kilka godzin, przez jeden dzień. Byłaby to wspaniała, niezapomniana przygoda, podczas której byśmy też wyprostowali wiele naszych stereotypów, przyzwyczajeń, nawyków. A czy chcielibyśmy być z Jezusem w dniu Jego upokorzenia, męki i śmierci? Czy chcielibyśmy znaleźć się w tłumie tych, którzy na Niego patrzyli w najboleśniejszym momencie Jego życia? Jak wtedy mielibyśmy się zachować? Mielibyśmy stanąć na rogu ulicy w Starej Jerozolimie i patrzeć na orszak prześladowców wlokących Jezusa? Mielibyśmy może pójść za nimi i patrzeć na to, co się dzieje? A może byłby wśród nas jakiś Szymon Cyrenejczyk, którego by przymuszono do dźwigania krzyża, czy by nie stawiał oporów tak jak i tamten? A może któraś z sióstr zakonnych oraz dziewcząt i kobiet, wzruszona widokiem umęczonego Jezusa, podbiegłaby i otarła mu twarz z potu, krwi i łez? A może nie, bo jakieś przeszkody, jakieś przeciwności natury wewnętrznej czy zewnętrznej? I czy mielibyśmy pójść gdzieś tam pod górę, dojść na samą Kalwarię po to, żeby patrzeć? Ludzie lubią widowiska.
Kiedyś raczono ludzi widokiem skazańców i wykonywaniem wyroku śmierci. Robiono to na środku miasteczek, miast i osad. Zwoływano ludność, zwoływano gapiów. Patrzyli i sycili wzrok cierpieniami, męką, śmiercią innych, czy to w ich pojęciu zasłużoną, czy niezasłużoną. Jak więc zachować się, jak postąpić wtedy, gdy trzeba nam zastanawiać się, przemyśleć, a właściwie przemodlić naszą obecność na drodze krzyżowej? Zapewne w naszych czasach przede wszystkim tak, jak pozwala na to nasza katolicka pobożność. Wspomnieliśmy o nabożeństwie drogi krzyżowej. To nabożeństwo przeżywane na jerozolimskiej Via Dolorosa jest szczególnie poruszające. Znamy nabożeństwo gorzkich żali, zapoczątkowane w warszawskim Kościele Świętego Krzyża na początku XVIII wieku, a więc mające już około 300-letnią tradycję. Śpiewamy w nabożeństwie gorzkich żali, rozważając poszczególne etapy męki Zbawiciela. A jak drogę krzyżową i śmierć przedstawili ewangeliści? Przede wszystkim bardzo lakonicznie, bardzo krótko. Nie rozwodzili się i nie podawali tego, co mogłoby rozbudzać nadmiernie wyobraźnię. Bo przecież droga krzyżowa Jezusa chyba najbardziej wymownie została przedstawiona w filmie Pasja Mela Gibsona. I rozległy się wołania. Nie można patrzeć, trzeba zamykać oczy, odwracać wzrok. To straszne. Tak. A co miałaby być droga krzyżowa na wesoło? Tak jak dzisiejszy świat tego wymaga? Miałaby być droga krzyżowa odarta z realiów tego wszystkiego, co Jezus przecierpiał? Rzeczywiście, gdybyśmy znaleźli się także na tej prawdziwej drodze krzyżowej, to musielibyśmy odwrócić wzrok. Nie moglibyśmy patrzeć. Wołalibyśmy to straszne. Być może ktoś z nas by uciekł stamtąd, by tego nie widzieć. A ewangeliści?
A ewangeliści przedstawiają drogę krzyżową Jezusa przez pryzmat Starego Testamentu. Właśnie to opowiadanie, narracja o drodze krzyżowej oddycha Starym Testamentem. My mało to czujemy, dlatego że nie zawsze to jest widoczne w przekładach na język polski. Dlatego, że nasza znajomość Starego Testamentu jest pobieżna, powierzchowna albo żadna tak naprawdę. A dla ewangelistów to było bardzo ważne, dlatego że Stary Testament stanowił klucz do Jezusa, do zrozumienia Jego losu. A Jezus Chrystus stanowił klucz do zrozumienia Starego Testamentu, a zwłaszcza modlitw Starego Testamentu. Ewangeliczne narracje o męce oddychają w szczególny sposób dwoma fragmentami Starego Testamentu. Mianowicie to Psalm 22, który można nazwać wołaniem cierpiącego Izraela o pomoc. Przeczytajmy sobie ten Psalm 22 podczas adoracji Najświętszego Sakramentu. Przeczytajmy go powoli, refleksyjnie, medytacyjnie i zobaczymy, że jest to starotestamentowy wizerunek męki Zbawiciela. Psalm 22 to jeden fragment, obecny w każdej narracji, nie przez cytaty, ale przez aluzje, przez słowa z tego psalmu wyjęte. A drugi fragment Starego Testamentu to zwłaszcza czwarta pieśń Sługi Pańskiego z Księgi Izajasza, rozdział 52, 13 do 53, 12. Ta pieśń Sługi Pańskiego mówi o losie Bożego Pomazańca, o losie naznaczonym cierpieniem i śmiercią, przezwyciężoną przez zmartwychwstanie. Czas Wielkiego Postu to dobra sposobność, byśmy częściej wracali do tych dwóch fragmentów Starego Testamentu. A teraz posłuchajmy ewangelistów. Jak oni przedstawiają kolejne etapy drogi krzyżowej. W gruncie rzeczy pokrywają się te etapy w większości z naszym czcigodnym nabożeństwem drogi krzyżowej. Pamiętamy jego poszczególne stacje. Pan Jezus na śmierć skazany.
I o tym mówiliśmy, że Jezus został skazany na śmierć przez Sanhedryn, a wyrok śmierci został potwierdzony przez Poncjusza Piłata. Autorytety żydowskie religijne i autorytet rzymski polityczny okazały się zgodne w sprzeciwie wobec Jezusa. Kierowali się zupełnie innymi intencjami, ale skutek był ten sam. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Rozpoczyna swój los, który zapowiadał wielokrotnie wcześniej. W Jerozolimie te dwie stacje sąsiadują ze sobą. Kiedy wierni rozpoczynają nabożeństwo Drogi Krzyżowej w Jerozolimie, jedna od drugiej jest w odległości niespełna kilkudziesięciu metrów. A potem trzeba przejść kawałek, około 250 metrów, i jest stacja trzecia. Pan Jezus po raz pierwszy upada pod krzyżem. To przedziwna stacja dla nas Polaków. Do niedawna była nazywana stacją polską. A to dlatego, że w okresie II wojny światowej żołnierze Andersa i żołnierze z Brygady Karpackiej, którzy trafili do Palestyny, urządzili tę stację, ozdobili ją. Ozdobił ją zwłaszcza Tadeusz Zieliński, który później żył na emigracji w Wielkiej Brytanii. I w tej stacji, obok wizerunku marmurowego Jezusa, który pierwszy raz upada pod krzyżem, vis-a-vis nad wejściem jest osobliwe malowidło. Przedstawia Jezusa, który dźwiga krzyż, a za Jezusem dźwigającym krzyż idzie rzesza ludzi ubranych w polskie stroje ludowe z różnych regionów naszej ojczyzny. Jeszcze tej przedwojennej, bo to była ojczyzna Zielińskiego i żołnierzy. Mamy tam stroje wileńskie, mamy tam stroje z okolic Nowogródka, mamy tam stroje lwowskie, zamojskie, góralskie, mamy tam stroje świętokrzyskie, wielkopolskie, mamy tam stroje mazowieckie i kurpiowskie. Polacy idą za Jezusem. Jezus dźwiga potężny krzyż i jest to krzyż wszystkich Polaków. Tak sobie myślę, W tym czasie, kiedy są te różne marsze, sprzeciwy, opory, wulgaryzmy, tak sobie myślę, jak wygląda Polska dzisiaj. Czy ten obraz z trzeciej stacji Drogi Krzyżowej można dziś pokazać naszym rodakom bez narażania się na kpiny, na szyderstwo, na ironię? Co się w nas zmieniło w ciągu 70-80 lat, podzielonych w międzyczasie pontyfikatem Jana Pawła II? Co się z nami stało? W imię jakich wartości walczyli i tworzyli ci, którzy te pamiątki polskie, te polonika w Ziemi Świętej zostawili? W tejże kaplicy u góry znajduje się orzeł polski w cierniowej koronie. Przepiękna kaplica. Teraz w posiadaniu Ormian, ale przeżywała dzień niezwykły swojej chwały. Kiedy do Ziemi Świętej udał się papież Paweł VI, to przy polskiej kaplicy powieszono setki polskich flag. Były lata 60. Polska znajdowała się w innej zupełnie strefie politycznej. I pod polskimi flagami Paweł VI rozpoczął nabożeństwo Drogi Krzyżowej, którego doprowadziło do Bazyliki Grobu Pańskiego. Kto o tym wie, kto o tym mówi, dla kogo to ważne? Refleksja nad męką i śmiercią Jezusa to nie jest tylko historia nad człowiekiem i Bogiem, który cierpiał. To jest również refleksja i nawrót do tego, kim my jesteśmy, jaka jest nasza przeszłość, także ta wypisana na murach i w kościołach Jerozolimy. W Ewangelii Świętego Mateusza czytamy: wychodząc, spotkali pewnego człowieka z Cyreny imieniem Szymon. Tego przymusili, aby niósł krzyż jego. To już stacja piąta. A po drodze jest czwarta stacja Drogi Krzyżowej. W Jerozolimie tuż obok tej trzeciej. Spotkanie Jezusa z jego matką. Skrzyżowały się ze sobą dwa spojrzenia. Czy przyniosło to ulgę Jezusowi bądź matce? Żadna matka nie chce widzieć swojego syna czy córki w poniewierce, w udręce, we krwi.
Na pewno była to bolesna chwila dla Najświętszej Marii Panny.